Tymczasem wyjaśnijmy sobie też po polsku. Jest o tym odcinek sto osiemdziesiąt pięć, e, czyli najnowszy odcinek. Widzisz, widzisz, to nie działa tak, jak powinno. Hmm, muszę to chyba trzymać. Spróbujmy tutaj, może tak. Em, na razie działa. Em, więc co? Cześć. E, jest o tym odcinek Teacher Ola Podcast, odcinek sto osiemdziesiąty piąty. Możecie go słuchać już wszędzie, gdzie się słucha podcastów, także na YouTubie. E, a tutaj sobie to wszystko wyjaśnimy jeszcze raz, tylko po polsku. Więc macie dzisiaj, e, dodatkowo też tłumaczenie tych zwrotów. Dzięki temu możecie sprawdzić, czy wszystko dobrze, mm, rozumiecie tak, jak należy i można też wrócić do odcinka podcastu, tam powtarzać na głos zdania. Tam zdań do powtarzania macie aż dwadzieścia, więc więcej przykładów będzie niż tutaj dzisiaj. Tutaj tylko sobie potłumaczymy, e, kilka wyrażeń. Cześć! E, słuchajcie, tutaj też powtarzajcie na głos zdania i zwroty i wyrażenia, bo warto, mm, zawsze warto powtórzyć sobie na głos, ćwiczyć mówienie i, e, przyzwyczajać się do tego, jak brzmimy po angielsku. Więc mamy tutaj te dziesięć zwrotów z pierwszego odcinka Modern Family. E, pierwszy z nich to będzie It's way too short. To było o spódniczce córki, em, Phila i, jak ona się nazywa, Claire. E, natomiast to nieważne, nam chodzi o ten adverb, czyli o ten przysłówek way. It's way too short, it's way too long, I'm way too tired. To znaczy po prostu to jest taki modifier, coś, co modyfikuje nam przymiotnik, który będzie później, em, na przykład. Em, jakby wzmacnia go jeszcze, tak? Dodaje takiego, takiej emfazy, podkreślenia, więc to jest o wiele, o wiele za krótka spódnica na przykład. It's way too short. A teraz powtórzcie na głos takie zdanie. That movie was way too long. Way too long. Dobra, drugi, e, mamy dzisiaj problem jakiś z internetami, także będziemy próbować może szybciej troszkę przebrnąć przez nasze zwroty. Drugi zwrot, I was out of control growing up. I to mówi Claire. I was out of control growing up. To be out of control means that you are unable to be managed, czyli nie da się nad tobą, e, panować, albo nad czymś, bo to nie musi być przecież człowiek, e, coś nie może być regulowane tak, jak być powinno regulowane. No i staje się to po prostu, e, za trudne, zbyt niebezpieczne może ta osoba staje się sama siebie, stawia w niebezpiecznej sytuacji. Dlatego, e, no, to nie jest coś, czego chcemy. Na przykład nie chcemy, żeby nasz samochód, e, w trakcie jazdy, e, stał się out of control. Powtarzajcie na głos to zdanie. E, może coś krótszego, na przykład to. His anger was out of control and he said things he regretted later. Powtarzacie to zdanie na głos i puśćcie serduszko, żebym sobie zobaczyła. O, ktoś powiedział na głos zdanie, fajnie. E, His anger was out of control and he said things he regretted later.
And he said things he regretted later. Awesome, great, thank you. Let's move on. Number three. Część trzecia, trzeci, trzeci z dziesięciu zwrotów. Let's take it down a notch. Let's take it down a notch. To znaczy, to jest idiom oczywiście, zredukuj intensywność, na przykład swojego głosu, czy mów ciszej po prostu, albo tego podniecenia, tej energii, którą w sobie masz, za bardzo jesteś, tak? Jesteś za bardzo, bądź mniej. Czyli troszkę spuść z tonu, trochę przestań być taka głośna albo taki głośny, zrelaksuj się odrobinę. To może to jest o agresywnym też zachowaniu, no nie? Że trochę spuść z tonu, trochę się uspokój, trochę się ścisz, wycisz. Przykład zdania i powtarzamy znowu na głos. Hey, you're getting a little too loud. Can you take it down a notch? Powtórz zdanie na głos i wyślij serduszko, żebym zobaczyła, że powtarzacie na głos razem ze mną. Uh, hey, you're getting a little too loud. Can you take it down a notch? Can you take it down a notch? Czy możesz troszkę się uciszyć? Robisz się za głośno, za bardzo się nakręcasz, rozkręcasz. Um, no. Czwórka. Four. I wanted to talk her off for the last six weeks. To jest taka scena na murawie podczas meczu, gdzie Manny gra w piłkę nożną. Um, I, I've wanted to talk her off for the last six weeks. I've wanted to talk her off. No i zwrot, który chcemy się tu nauczyć, to jest to talk somebody off. To jest phrasal verb oczywiście. I co to znaczy? Po prostu przekonać kogoś, żeby przestał robić coś, mówić coś, zachowywać się jakoś, myśleć w jakiś sposób. To talk somebody off. E, albo odwieść kogoś od jakiejś decyzji, odwieść od kogoś od jakiejś, um, jakiegoś sposobu myślenia. Po prostu sprawić, że ktoś zmieni. Zmieni swoją pozycję, stosunek do czegoś, zdanie na jakiś temat. I przykład. Może taki. I talked my friend off taking a risky investment opportunity. I talked my friend off taking a risky investment opportunity. Udało mi się przekonać znajomego przyjaciela, żeby nie brał, nie pakował się w taką ryzykowną inwestycję. Piątka. Love knows no race, creed or gender. I am laughing because I remember the scene from the show and it was very funny scene on the board of the plane from Vietnam to the U S A. Love knows no race, creed or gender. Co to znaczy? Creed to jest jakby takie credo, zbiór naszych rzeczy, w które wierzymy, idei, wszystkiego, co stoi za nami, myśli. To jest coś, co jakby nami kieruje w życiu, no nie? Takie credo. I przykład zdania. The school's creed is to provide a safe and inclusive learning environment. The creed, the school's creed Is to provide a safe and inclusive learning environment. To powinno być tak na sztandarach każdej szkoły, żeby zapewniać uczniom bezpieczeństwo, a także dobre warunki do nauki. The School's Creed na przykład. No ale to właśnie w tym powiedzonku też jest często spotykane. Love knows no creed, race and gender. Love is equal. Love treats everyone the same. Six. I guess that works for me. It works for me. Casual expression. Uh, if something works for you, it means that uh, you agree with this idea, you agree with the proposal, you approve this idea, proposal. Um, yeah. Ktoś ci coś proponuje i ty się zgadzasz, mówisz, mi to pasuje, ten termin mi pasuje, to spotkanie pasuje, ten dzień mi pasuje, e, to miejsce mi pasuje. Taki krótki dialog. How about we order pizza for dinner? That works for me. I love pizza. That works for me. Mi to pasuje. E, siódemka. Stop being so hard on Manny. To mówi Sofia. Boże, Sofia to jest jej prawdziwe imię, a w filmie ona się nazywa jak? Nie pamiętam niestety, o matko. Ach, Michał, jak ona się nazywa?
Kto?
Pritchett.
Jeszcze, yy, już ci mówię.
Mama Maniego. Who knows? Jak miała na imię mama Maniego z Modern Family? A, zawias, dobra. Stop being so hard on Manny. Prosiła swojego męża o to, żeby nie był taki twardy, taki surowy dla Maniego. Manny ma teraz ciężki okres w życiu, nie traktuj go tak surowo. Don't be so hard on Manny. Don't be so hard on yourself. Repeat out loud. Don't be so hard, hard on yourself. Don't be too hard on yourself. Nie bądź dla siebie zbyt surowy. Nie bądź dla siebie zbyt surowa. Don't be too hard on yourself. Eight. Would you get in the spirit of things? Would you get in the spirit of things? Gloria, Michał, Gloria.
Gloria, właśnie teraz udało mi się to.
Would you get in the spirit of things? Czy możesz się wczuć w sytuację? To jest taki idiomatyczny zwrot, który oznacza, że mm, chcemy, żeby ktoś wziął w czymś z nami udział. Nie bądź taki, weź się wczuj w sytuację. Bądź bardziej rozradowany, trochę może na siłę, ale no, nam zachęcamy kogoś do tego, żeby się z nami dobrze bawił, był bardziej entuzjastyczny do tego wydarzenia. Na przykład wszyscy mamy kostiumy, jest bal przebierańców. Nie możesz się wczuć, przychodzisz bez stroju. Uh, we're all wearing costumes for the party. Would you get in the spirit of things? Would you get in the spirit of things? Czy możesz się wczuć w sytuację? E, ósemka. U, to było to. To było to. Jeszcze dwa. Dziewięć.
You're a little better off to już koniec, przedosta- ostatnia w zasadzie scena e, serialu, kiedy mm, ojciec myśli, Pritchett myśli, że e, jego syn się rozwodzi z mężem. E, a to nie. No ale on mówi, chce go pocieszać i mówi: you're a little better off. Będziesz, będzie ci lepiej, wyjdzie ci to na dobre. Wyjdzie ci to na lepsze. You're a little better off without him. You're a, you're a bitter, you're, you're, you're a little better off. You're a little better off without him. I jakieś zdanie, które sobie powtórzymy na głos. She's better off without him. She's better off without him. Czyli wyjdzie jej to na lepiej, że go nie ma. Będzie jej lepiej bez niego. She's better off without him. Dziesiątka. We somehow fit together. To jest taka, takie podsumowanie odcinka, kiedy dowiadujemy się, że oni wszyscy właśnie są jedną rodziną. Na razie, na początku wydaje nam się, że to są osobni ludzie, potem się okazuje, że ich wszystkich łączy to, że są po prostu rodzeństwem, dziećmi Pritchetta. I mimo że są od siebie bardzo różni, wszyscy do siebie jakimś cudem pasują. Somehow we fit together. We somehow fit together. No i po prostu jesteśmy kompatybilni ze sobą. Complement each other. Uzupełniamy się nawzajem. E, tak jak puzzle na przykład. E, I teraz jeszcze jakieś zdanie. The proposal for the project didn't fit together. The proposal for the project didn't fit together. Repeat out loud. I bardzo zapraszam do odcinka sto osiemdziesiąt pięć, gdzie te wszystkie zwroty usłyszycie jeszcze raz, tym razem po angielsku. Nie ma wątpliwości, że dobrze wszystko zrozumiecie. Zdań przykładowych jest więcej, zdań do powtarzania jest też więcej. E, więc proszę bardzo, wejdźcie sobie na Spotify, YouTube, gdzie chcecie, posłuchajcie tego odcinka na spacerze, choćby w drodze do pracy, gdzie chcecie. E, potem pobierzcie kartę pracy. Ona jest dostępna oczywiście za darmo na teacherola kropka com slash sto osiemdziesiąt pięć. Tam pobieracie sobie kartę pracy i tłumaczycie zdania z polskiego na angielski. Na przykład przekonałam go, żeby nie brał tej inwestycji, żeby się nie pakował w tą inwestycję. Pamiętacie, jak to powiedzieć? Przegadać komuś do rozumu, odwieść kogoś od jakiejś decyzji. Talk somebody off. Talk somebody off. No i dobra, kończę już, bo właśnie syn też skończył swoją lekcję online, więc widzimy się za tydzień w czwartek o jedenastej tutaj. Będziemy znowu robić taką krótką lekcję angielskiego. Ja zapraszam na teacherola kropka com, bo tam możecie dostać dostęp do English Live Class. Właśnie tej właśnie dotyczącej Modern Family. A już niedługo, bo troszkę ponad tydzień, dwudziestego pierwszego marca spotkamy się na kolejnym English Live Class. Tym razem będzie to serial The Last of Us. The Last of Us, więc jeśli jesteście ciekawi, to obserwujcie tutaj bieg zdarzeń, bo będę Was zapraszać do pobierania darmowych materiałów do lekcji z pierwszym odcinkiem tego serialu właśnie, The Last of Us na H B O. Do zobaczenia, pa pa!